Cześć, dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję za miłe komentarze. Zapraszam do oglądania.
Pierwszym takim dobrym miejscem na zrobienie zakupów to jest dobrze znane starszym kierowcom Peine. Miejscowość ta znajduje się jadąc od strony kraju przed Hanowerem. Wjeżdżając na Autohof pobierzesz bilet i masz godzinkę, aby zrobić zakupy. <clears throat> Ogólnie Autohof jest płatny, ale godzinkę masz free. Następną taką dobrą miejscówką jest na autostradzie A38, ósmy zjazd. Tam natomiast jest duży parking szutrowy za darmo. Można spokojnie sobie pauzę 9-11 godzin zrobić na tym parkingu. Oprócz stacji benzynowej właśnie jest też market Norma. Następnym dobrym miejscem na zakupy to będzie na A57 Moers, to jest duże Zagłębie. No tam tu jak wjedziesz, będziesz widział rondo. Po prawej stronie jak zjedziesz, będziesz miał market. W lewą stronę jak zjedziesz trzecim zjazdem, masz dużą strefę przemysłową. No tam trzeba się trochę przejść, tam trzeba kawałek się przejść, ale warto tam nieraz jak będziesz potrzebował coś kupić, to warto tam zajechać. <clears throat> Następnym takim dobrym miejscem jest na A44, 64 zjazd. Kto lubi fast foody, to będzie miał okazję do McDonalda przejść. Oprócz tego jest market Rewe, do którego trzeba około jakichś 300 metrów przejść się z Autohofu. <clears throat> Na granicy niemiecko-holenderskiej na Wendlu bardzo dobrze, bardzo dobry market, bardzo dobrze zaopatrzony. No niestety tam jest troszkę już drożej, bo to w sumie już po holenderskiej stronie. Najlepiej tam zajechać od strony Belgii jadąc, stanąć na parkingu i w sumie jakieś około 200 metrów pod górkę się tak podchodzi na ulicę i jest przy ulicy market. Myjnia samochodowa A44, bardzo fajna myjnia, na której można się przy okazji wykąpać. <clears throat> I obok, jak ktoś lubi fast foody, tak jak wspomniałem wcześniej, to jest Burger King. Oprócz tego tam jest duża strefa, gdzie są długie zatoki i też tam można zjechać sobie na pauzę przy okazji. <clears throat> Następna myjnia to jest okolice Kassel, krzyżówka A7, A49. <clears throat> Też tam można auto umyć, tylko że tam można się spodziewać kolejek w dzień. Ale myjnia też jest ok. Także jak będziecie potrzebować, to można tam podjechać. <clears throat> I następna jeszcze miejscówka na umycie auta to jest dokładnie Porta Westfalica, też pewnie znana starszym kierowcom. Duże Autohof, gdzie można też na pauzę zjechać, myjnia samochodowa. No i to by było wszystko. Mam nadzieję, że kiedyś może akurat Wam się przyda któraś ta właśnie lokalizacja marketu lub myjni samochodowej. Dziękuję za uwagę, cześć.